Witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj czytanie na miesiąc sierpień dla wszystkich osób spod znaku Skorpiona. Zrobimy tak jak zawsze czytanie ogólne, następnie czytanie dla, na uczucia, czyli dla osób, które są w związku i dla osób, które są same, tak? Czyli tak zwane single. Karty, karty zostały wcześniej przetasowane, także tutaj nie będziemy już czasu na to tracić, tylko tam chwileczkę je potasujemy. Kochani, dziękuję Wam bardzo za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za lajki. Dziękuję Wam również za te miłe słowa, które do mnie kierujecie. Przypomnę tylko, że nadal obowiązuje konkurs, że już któryś miesiąc, miesiąc z rzędu, tak, że Wy zostawiacie komentarz, ja zaś na koniec miesiąca losuję jedną osobę, która otrzymuje ode mnie gratisowe takie godzinne czytanie. Ok, zaczynajmy. Sierpień dla Skorpiona. Co tutaj do Was, kochani, idzie? Energia ogólna. Co jest w przeszłości? Co Wam w tym miesiącu się uda? Co może się nie udać? Albo co będzie przeszkadzać? Następnie wyzwanie dla Was na ten miesiąc. Wy w tym miesiącu. Teraz co do Was idzie z otoczenia. Rada albo ostrzeżenie. I teraz rezultat. Ok, pod spodem, pod taliami jest karta sprawiedliwości. Ok, energia ogólna tego czytania. Czytanie będzie dosyć mocne, bo są tutaj aż cztery karty, duży arkan, także przekaz będzie taki mocniejszy. Tutaj na energię ogólna tego miesiąca jest karta diabła, czyli wszelkie, będzie to miało tutaj do czynienia z wszelkimi takimi, no, nie tyle nałogami, ani mm, obciążeniami, tylko więcej będzie chodziło o to, że ktoś będzie od kogoś uzależniony i jesteśmy uzależnieni od pracy, jesteśmy uzależnieni od drugiej osoby, jesteśmy uzależnieni od ym, sytuacji, w których jesteśmy i tutaj y, po prostu bardziej w tym miesiącu może się to zaakcentować. Y, To, że nie możemy jakby y, swobodnie decydować y, o swoim losie, czy, czy o, o tym, co chcemy robić, tylko musimy się tutaj liczyć z zdaniem innej osoby.
Karta tutaj, co jest z poprzednich, z poprzednich miesięcy, czyli, czyli to już jest z przeszłością, jest tutaj karta dwójki mieczy. Karta ta może mówić właśnie, że y, chcieliście dokonać jakiegoś wyboru i nie bardzo wiedzieliście co. Może ten wybór już został dokonany, bo to już czas przeszły jest, czyli może już dokonaliście tego wyboru. Y, słuchajcie, może tutaj, mm, może tutaj też chodzić o jakieś romanse, tak? Jak najbardziej, bo tutaj mamy kartę, co się uda, jest karta kochanków, czyli jeżeli ktoś tam ma w planach, nie tyle w planach, tylko co gdzieś tam mu się po drodze jakiś romans napotkał i tutaj właśnie ta dwójka mieczy mogłaby o tym mówić, że nie wiedział za bardzo, kogo tutaj wybrać, czy jedną, czy drugą osobę. No to tutaj jakąś decyzję już na pewno podjął. Jaką ta osoba podjęła decyzję, zobaczymy w późniejszych kartach. Jeżeli by chodziło o pracę, mogło być tak, że mieliście do podjęcia taką decyzję, czy zostać w swojej aktualnej pracy, czy iść do nowej pracy. No i tutaj również tak pokazuje to przywiązanie, tak, że jednak może nie tak łatwo jest odejść, bo może ta druga praca na przykład nie, nie dawać Wam tego, co daje Wam ta praca. Co Wam się może udać? No właśnie, to, to, to ci kochankowie może być pokazane jako, że dokonaliście ten, tego wyboru, że jednak, bo to jest decyzyjność też ta szóstka tutaj w, w tych kochankach, czyli jeżeli jest na pozycji, co Wam się uda, czy uda Wam się dokonać wyboru, czyli coś, z czegoś zrezygnujecie, coś zostawicie, a coś weźmiecie, tak? Co Wam się może nie udać, albo co może przeszkadzać? Hmm. Może Wam przeszkadzać takie myślenie, yy, przede wszystkim nuda, yy, może Wam tutaj nic nie robienie, niezauważanie yy, jakichś dobrych stron yy, sytuacji, która yy, może z zewnątrz wydawać się niefajna, ale jakbyś tak się przyjrzał, to może się okazać, że ona będzie całkiem fajna i wartościowa. Yy, jakby... Bo tutaj w tej, w tej czwórce kielichów to jest, ta karta często mówi o tym właśnie, że my nie widzimy, że ktoś nam daje jakąś propozycję, a my tego jakby, czy tej osoby nawet nie zauważamy. I tutaj, żebyście nie przegapili jakiejś szansy, jakiejś propozycji, co mogłaby być dla Was dobra, a Wy po prostu swoim takim jednym torem myślenia, jakbyście szli, możecie gdzieś ją tam przegapić. Następnie mamy co we wyzwaniach. W wyzwaniach jest karta Słońca, czyli czerpanie z życia, z radości życia, cieszenie się dniem dzisiejszym, dawania sobie takiej radości i wesołości każdego dnia. To będzie dla Was takim wyzwaniem, że nawet jeżeli gdzieś tam są chmury gradowe, to Wy gdzieś tam będziecie widzieć promyk słońca, tak, że w każdej sytuacji starać się zobaczyć coś pozytywnego. Gdzieś tutaj to może być dla Was wyzwaniem na ten miesiąc. Wy w tym miesiącu, wy w tym miesiącu jest tutaj pokazany rycerz monet.
Czyli ten rycerz monet, on jest takim twardo stojącą osobą na, na, na własnych nogach, tak? Ona wie, czego chce, ona już ma jakieś plany, ona już tutaj y, ma możliwość założenia rodziny, y, bo już jest na tyle dojrzała i stabilna, że to może zrobić. Y, to jest też podejmowanie dobrych decyzji, y, bo tutaj y, rozsądnych przede wszystkim. Ten rycerz jest bardzo rozsądnym rycerzem, takim właśnie y, wiedzącym, czego w życiu chce i do czego w życiu dąży. Y, Z otoczenia idzie do Was król kielichów, czyli to taka osoba, która niesie dobre wiadomości, czyli możecie się spodziewać, że ktoś te wi- dobre wiadomości tutaj do Was przyniesie. Karta, taka rada czy ostrzeżenie jest karta dziesiątki mieczy. Ta karta może mówić o tym, że no tutaj takie jedno, co mi przychodzi, to nie pozwólcie się ranić, tak? Nie pozwólcie na to, żeby ktoś Wam zadawał rany, żeby ktoś tutaj Was krytykował, żeby ktoś Was poniżał, żeby mm, pozwolić komuś na to, że na to zadawanie w ogóle ran. To jest taka mm, self-defense, jak to się mówi szybko, własna obrona taka, tak? Stawiać sobie granice, gdzie ktoś nie może tej granicy, nie będzie w stanie przekraczać, bo Wy tutaj po prostu staniecie powiecie, i powiecie nie, koniec, dosyć tego. Czyli obrona siebie, tak? Chodzi mi tutaj głównie w sensie takim metorycznym, tak? Czyli też słowo, tak? Jak jest powiedziane, to po prostu często słowem można bardziej zranić nawet niż uczynkiem i tutaj bardziej w te, to, to mam na myśli. Miecze to są również myśli, czyli nie, nie wy sobie sami jakby nie, też nie pozwólcie na to, że sobie te miecze wbijacie w tą waszą głowę i w te wasze myśli, czyli nie rańcie sami siebie. Na rezultat jest karta gwiazdy, czyli spełnienie marzeń. Czyli słuchajcie, ponieważ macie tutaj taką postawę w tym miesiącu tego rycerza tutaj monet, ja myślę, że wy w tym miesiącu wy dokonacie bardzo dobrego wyboru. Jeżeli taki tutaj mówię, to, to będzie dla osób, które mają taką sytuację, czy podobną sytuację w życiu, to musicie też sobie dopasować. Ja nie będę tutaj odpowiednio mówić wszystkich przykładów, jakie mogą być, bo musiałabym wtedy nagrywać, musiałabym wtedy nagrywać z piętnaście godzin. To jest taki ogólny po prostu zarys tego miesiąca, jaki może być, czyli gdzieś tutaj może przyzwyczajenie wziąć górę I wyjście z swojej strefy komfortu może być dla Was troszeczkę problematyczne, ale jak najbardziej cieszyć się wszystkiego tego, co tutaj Wam się uda, y, uda z-, zgromadzić, zdobyć, y, zwyciężyć, bo tutaj jest karta gwiazdy, czyli spełnienie tych Waszych marzeń, y, czyli na koniec po prostu no, y, super. Y, przy tej gwieździe nawet ten diabeł y, tutaj na innego znaczenia nabiera, y, bo może się okazać, że po prostu y, może być też duża seksualność w Waszych związkach przykładowo. Mm, I, i to nawet mm, ten diabeł może tutaj mówić o poświęceniu się po prostu jakiemuś projektowi. Y, jak najbardziej mm, może być też to. Na końcu jeszcze sprawiedliwość. Y, no, sprawiedliwość tutaj jest y, jako taki ogólny zarys też. Y, słuchajcie, no może chodzić o to tutaj, żeby postępować, postępować zgodnie z prawem, tak? Nie wychylać tutaj się y, i nie próbować jakichś takich sztuczek, bo to może wszystko wyjść na jaw raczej w, w takim, tak jak tutaj postawa tego y, rycerza pozwoli Wam na zdobycie tego, co chcecie, kochani. Także bardzo fajnie dla Was. Yy, Okej. Te karty zostawimy. I teraz związki. Jeżeli, słuchajcie, jeżeli by miało chodzić o finanse, o pracę do tego głównego rozkładu, to po prostu coś, co, co tutaj może mieć znaczenie, wasze wybory, wasze decyzje będą mogą mieć znaczenie o przyszłości waszej, waszej pracy czy waszych finansów i to tak naprawdę zależy od was, w którym kierunku pójdziecie, co chcecie zrobić, na końcu rozsądnego wyboru dokonać, dobrej selekcji. No i wtedy tutaj wynik był super, bo było spełnienie marzeń, tak jak gwiazda, czyli to, co wybierzecie, to się powinno udać, tak? Ok, teraz Skorpion i dla, dla uczucia, tak? Dla uczucia, Boże, kochana Ewelina, na uczucia. Karta rada. Co za przedziwne karty, muszę powiedzieć. Bo z jednej strony mamy piękną dwójkę kielichów, kartę miłości. Później mamy kartę mm, kartę siły, czyli również piękna karta, jeżeli chodzi o uczucia. Ale następnie mamy piątkę mieczy i ta piątka mieczy może mówić o takich jakichś niefajnych uczuciach. Kartę rady mamy kartę rycerza buław. Wszystko by było pięknie, gdyby nie ta piątka mieczy tutaj, która się zapodziała niepotrzebnie. Może tutaj chodzić o to, że, kochani, może się w waszym życiu pojawić jakaś osoba, która troszeczkę może wam tutaj ym, namieszać. Ym, yy, może być tak, że ta osoba tutaj troszeczkę wam serduszkiem za, ym, poszarpie trochę. Karta rada jest rycerz buław, czyli działaj, yy, działaj, idź naprzód, dąż do swoich celów, które sobie wyznaczyłeś, z taką pasją, z energią. W sumie ta karta, tą piątkę mieczy moglibyśmy czytać, bo tutaj ona jest w gronie naprawdę dobrych kart, więc nie ma takiego jakiegoś aż złego znaczenia, może tylko jakieś takie ostrzeżenie, żeby uważać, żeby, żeby ktoś tutaj Was nie oszukał. I nie mówię tutaj o Was jako o partnerze, tylko może wy, być, może Wy będziecie w takiej sytuacji, gdzie ktoś będzie próbował Was jako związek oszukać, czy przy podpisywaniu umów, czy przy jakimś no, wspólnym przedsięwzięciu. Teraz jeszcze czas jest taki okres wyjazdów na wakacje, więc może to też być coś związane, związanego też z wakacjami, tak, żeby uważać tutaj na jakieś kłótnie niepotrzebne, na jakieś takie no, wymiany zdań, które nie powinny, zdania, które nie powinny paść. No może być taki, bo to, to po prostu u Was to będzie od miłości do nienawiści, <laughs> że tak powiem, że po prostu w pewnej, w pewnym momencie możecie tak się kochać, że się nienawidzić. <laughs> No tak nieraz bywa, że po burzy zawsze nastaje spokój i nieraz takie wstrząsy w związkach są potrzebne nawet. No gdzieś tutaj jakieś takie, coś tutaj takiego może tutaj się do Was, do Was się przypętać, ale tutaj te buławy, ten rycerz buław mówi raczej nie zwracaj na to uwagi, po prostu idź do przodu, do celu, do tego, co sobie wyznaczyliście, bądź ostrożny, spoglądaj na wszystko wokół, ale przede wszystkim działaj, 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 niech cię to nie zatrzyma, nawet jeżeli na waszym drodze stanie coś takiego, że będziecie mieli w pewnym momencie przez, przestój, bo coś tam się nie będziecie zgadzać, to tutaj te karty mówią, żeby po prostu iść do przodu i, i za bardzo nie zawracać sobie ten głowy. Macie tutaj kartę dwójki kielichów, piękną kartę mówiącą o miłości, o spotkaniu, o umowach, również o podpisywaniu umów. Więc może tutaj tym tropem byśmy szli, że podpisywanie umów i tutaj trzeba uważać Mm, trzeba uważać na osobę, która może być taka właśnie bardzo dominująca i ta osoba będzie, przez to będzie tyle gadać, że będzie chciała, bo będzie chciała ukryć coś, co jest napisane y, tym małym druczkiem. Może być coś takiego. Teraz tak, yy, dla singli, tak? Dla osób wolnych. Co tutaj dla Was, kochani, na sierpień? I również trzy karty. I karta rada. Ale tutaj się dużo osób, znaczy na każdej karcie jest jakaś osoba, się tutaj pojawiła. Co Wy tu macie, kochani? Tutaj też pod spodem jest jeszcze ósemka. Ósemka buław. No, ósemka kielichów tutaj będzie mówiła o tym, że Wy chcecie odejść od czegoś i albo chcecie odejść od momentu, w którym, w którym jesteście i chcecie odejść na przykład od tego, żeby nie chcecie już więcej być osobą samotną, albo tak definitywnie się pożegnać z związkiem, który się skończył, a Wy tak nie potraficie jeszcze o tej osobie jakby zapomnieć. Mm. Mogą się pojawić w Waszym życiu nowe osoby, yy, tylko że yy, właśnie musicie zostawić to, co było, co, yy, co się skończyło, czy, czego, do czego już, że po prostu nie ma do czego wracać. I dopóki nie zamkniecie tego tematu yy, i nie uznacie, że jest całkowicie zamknięty, że tamto wcale nie było dla Was dobre, tak jak Wy myśleliście, to mogą, mogą te osoby tutaj, one nie za bardzo, mm, możecie ich nawet nie zauważyć, że one są gdzieś około Was, że tutaj ktoś może się pojawić nowy, Wy po prostu ich nie będziecie widzieć, bo gdzieś dalej będziecie jeszcze tkwić yy, waszą głową w tych innych związkach, więc to czytanie jest raczej dla tych osób, które są, no może po takich związkach, które się ledwo co skończyły, czy tam może się skończyły dawno, ale wy gdzieś jeszcze jakieś tam uczucia macie do tej osoby. Karta rycerza monetowego tutaj mm, jako kartę rady mówią: rozsądnie działaj, zdecyduj, co tak naprawdę dla Ciebie jest ważne i czy siedzenie jedną nogą w związku, który już nie istnieje i który na przykład mogłam... My nieraz robimy tak, że jeżeli coś się skończyło, a nie ma tego nowego, to my strasznie Ten stare, stare związki, nie, jeżeli to jest tak, że ktoś z nami z, oczywiście z, zerwał czy, czy zakończył związek, idealizujemy tam ten związek. Wracamy myślami, jakby zapominając to, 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 co było złe, tylko idealizujemy i tego partnera, i, i tą partnerkę, i, i ten cały związek. I dlatego nie potrafimy się uwolnić od, y, i żeby ruszyć naprzód, no bo gdzieś cały czas jeszcze tam do tego dążymy. I tutaj właśnie dopóki nie odejdziesz od tego i nie, nie uzmysłowisz sobie, że jest koniec i nie ma do czego wracać, no to tutaj możesz nie zauważyć osób, które gdzieś są w pobliżu, które miał, z którymi mógłbyś mieć jakiś związek czy, czy jakąś tam relację. I tutaj ta karta by podpowiadała, żeby rozsądnie po prostu przemyśleć, w jakim jesteś momencie, w jakim jesteś punkcie, jakie chcesz, co chcesz osiągnąć, jakie cele masz i, i tutaj opisać nawet, jakbyś chciał, żeby ten twój partner czy partnerka będzie wyglądać. To często jest w prawie przyciągania tak robione, że właśnie musisz wypisać, jakiego partnera poszukujesz i po prostu on się pojawi, tak? Jeżeli głęboko w to wierzysz, że on tak naprawdę już tu teraz jest, to jak najbardziej powinien się pojawić, więc gdzieś tutaj trzeba troszeczkę uporządkować sobie Wasze podejście, bo jak najbardziej jest tutaj królowa mieczy, jest tutaj paź monetowy. To są takie osoby, ta królowa tak samo może być królem, gdzieś tam troszeczkę potargane. Często kochan-, królowe tutaj i królowie mieczy są często pokazani, pokazani jako osoby o kochanków, tak? Czyli osoby już zajęte. Gdzieś tutaj mogą być też. Paź natomiast może tutaj mówić, że pora zacząć coś nowego, tak? Pora zacząć w coś, wejść w coś, coś, w nowy etap życia. Ale mówię, tutaj musicie najpierw pozamykać swoje sprawy. Pod spodem tutaj jeszcze jest karta ósemki buław, która również mówi o tym, żeby działać, żeby rozpocząć jakieś takie działanie w kierunku innego troszeczkę podejścia, życia, czy nawet partnerów, tak? Okej, kochani, to by było na tyle. Nie pamiętam, czy wszystko powiedziałam, co miałam powiedzieć. Jak nie, to dopiszę pod, pod filmikiem. Dziękuję jeszcze raz Wam, kochani, za te wszystkie subskrypcje, za, za komentarze i za lajki. Mam nadzieję, że uda mi się w przyszłym miesiącu już zrobić czytania tygodniowe. Oby. Mam nadzieję, że znajdę w końcu na to czas. Już obiecuję sobie od dłuższego czasu. No i co, kochani, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa.